Dzień dobry, witam. Tu rozmawiałem, o czym mówiłem ostatnio, o podłodze i tutaj o tym odpływie pod pralkę. Chciałbym trochę opowiedzieć o tym, w jaki sposób to zrobiłem. Więc tu teraz wyznaczam sobie linię płytek, prawda? Mam tutaj 30 cm, bo mam 30 płytki, więc sobie zaznaczam linię, jak mi płytki będą teraz szły, prawda? I chciałbym pokazać, czy widzicie tutaj spadek na posadzce. No ciężko jest zobaczyć, no ale wszędzie rogi podniesione są pół centymetra, 29,5. Tu musicie na słowo uwierzyć, też jest 29,5. Cała posadzka, już pokazuję. Tu też jest 29,5. Więc gdyby, bo tu będzie jedna pralka, szafa zabudowana, więc unikłem tu tak samo 29,5, tu jest 29,5, a żeby nie być gołosłowny, tu mamy 30. Więc tą całą posadzkę zrobiłem tu taką myckę, można by było tak powiedzieć. Na części tam wannowej jest 30, <clears throat> tutaj odtąd jest 30, a tu taka mycka jest, że w razie czego, jak nam się wyleje woda, wiadomo, tu będzie płytka, cokoły, tutaj raczej płytka, silikon i spadek jest zrobiony w tą stronę dotąd. Tak jak mówiłem inwestorce, więc tutaj jest w razie czego nam się tam nie przechyli. Teraz jak tu się woda wyleje, prawda, to będzie informacja w razie czego dla tej pani, czy dla tego małżeństwa, które tu będzie mieszkało, że woda jest, ale nie wyleje nam się woda na przedpokój. Nawet w dużych ilościach woda nam się wyleje, to pół centymetra woda nam się rozleje tu na połowie łazienki, prawda? Nie wiem, ile się z pralki wylewa, 9, 8 litrów, nie wiem, po prostu powiedzmy mamy 10-litrową, mamy 10, dziesiątkę, to 10 litrów wody. Więc nam jak się wyleje pralka 10 litrów wody, tu, to więc nie powinno do przedpokoju nam przelecieć, prawda? Więc montujmy kratki, bądźmy mądrzejsi do przodu, w razie czego to uniknij nam niepotrzebnych dodatkowych kosztów w późniejszym czasie. A taka kratka ściekowa kosztuje Was wycięcie, powiedzmy, ułożenie tutaj 50 zł, rurki tutaj kawałek to 15, powiedzmy, podłączenie do kanalizacji, powiedzmy, niech kosztuje to cały o zestaw 120 zł. A panele tam czasami kosztują 50-100 zł za metr, prawda? A jeżeli są kładzione i trzeba je rozbierać, zamki się połamią i ile kosztuje takie wtedy koszt wymiany paneli, tego wszystkiego i w ogóle. Taka kratka kosztuje Was zamontowanie i coś takiego, jak macie mądrego hydraulika i glazurnika, powiedzmy maksymalnie 150 zł. Pozdrawiam.